Hej, hej, witam Was w nowym filmie na moim kanale. E, dzisiaj porozmawiamy sobie o diamencikach na zębach, o gemach, które przez jakiś czas, jak wiecie, miałam, ale szybko się to skończyło. A więc dzisiaj powiem o cenie, o przebiegu zabiegu, e, o tym, co mi popchnęło do tego, żeby to zrobić, e, no i co dalej e, się z nimi stało. Więc zapraszam Was serdecznie na ten film i myślę, że możemy zaczynać. Jakieś pół roku temu moja przyjaciółka wysłała mi e, właśnie takie diamenciki na zębach i powiedziała, ale fajne, chciałabym takie mieć. Później znalazłam na Instagramie osoby, które właśnie takie rzeczy robią i wysłałam to do tej mojej przyjaciółki z Warszawy. E, no i jakoś tak e, wiem, że ona chciała to zrobić i jakby ja gdzieś z tyłu głowy e, miałam to, że coś takiego istnieje, ale jakoś nigdy mi nie zależało. E, no i właśnie pojechałam do niej na urodziny mm, w marcu, e, czyli miesiąc temu, już teraz ponad. Um, pojechałam na urodziny do Warszawy, do mojej przyjaciółki, no i ona zaproponowała, żebyśmy właśnie poszły zrobić sobie te diamenciki, ponieważ e, Inga, ta Tufs, e, wrzuciła na story, że ma wolny termin, w sensie, że jej się zwolniło, czy coś takiego e, i że ma termin na teraz, e, a ogólnie podobno ma jakieś dość odległe terminy. E, więc moja przyjaciółka powiedziała, chodź, chodź, może pójdziemy. Więc ja w sumie bez większego namysłu się na to e, zgodziłam. W, w trakcie e, <laughs> drogi sprawdzałam na Pinterestie, e, co bym chciała. E, ja między jedynką a dwójką e, mam mniejszą przerwę po jednej stronie niż po drugiej, ponieważ ta jedynka prawa jest jakby nienaturalnie dorobiona, więc e, chciałam jakoś optycznie sobie po prostu tą, no optycznie zminimalizować tą różnicę. W sensie chciałam po prostu zakryć to, że tutaj nie ma takiej przerwy między tymi zębami, one są bardzo ściśnięte. Więc stwierdziłam, że chcę zrobić sobie tutaj motylka i w sumie na początku chyba w ogóle chciałam na dole, na czterech zębach sobie nałożyć diamenciki. Później był pomysł, żeby tylko na dwóch kłach na górze, a ostatecznie właśnie jadąc stwierdziłam, że chcę tutaj motylka i jeszcze tam na miejscu stwierdziłam, że poza motylkiem chcę na tym kle po drugiej stronie również jeden diamencik. Ale moja przyjaciółka poszła pierwsza, więc jeszcze miałam chwilę namysłu, wybrałam sobie kolory. Iga wybrała sobie freestyle, czyli po prostu Inga zrobiła jej podobne imiona. <laughs> Zrobiła jej co chciałam i Iga dopiero jak wstała, to zobaczyła, co na zębach ma i jej się bardzo podobało. Następna była moja kolej, okazało się, że nie ma diamencików w tym kolorze, w którym chciałam, ale ostatecznie jakoś tam coś dobrałyśmy podobnego i tak też się moje zęby prezentowały. Będę Wam tutaj w międzyczasie wrzucać foto, jak mi się uda. No i byłam zadowolona, choć było mi z tym dziwnie, w sensie na początku to jest takie uczucie trochę jakby się miało aparat na zęby. Diamenciki są w ogóle przyklejane na taki klej jak do aparatu na zęby. Szkło, szkło, szkliwo <laughs> jest. Jakby nie znam dokładnej procedury zakładania tego, natomiast wiadomo, najpierw od... Robimy coś tam ze szkliwem, to, to czego mi brakuje słowa. Później czekamy, nakładamy klej, nakładamy diamenciki, utwardzamy i tak naprawdę to jest tyle. Jak chcecie, to można iść na kurs czegoś takiego, bo wydaje mi się, że to nie jest trudne, ale no jakby wiadomo, trzeba mieć do tego sprzęt i tak dalej, więc koszt każdego diamencika oscyluje w okolicach pięćdziesięciu złotych. Więc ja za moje diamenciki na zębach zapłaciłam dwieście pięćdziesiąt złotych, Iga za swoje dwieście, miała ich więcej, ale tak jak mówię, ona zdecydowała się na opcję, która nazywa się w cenniku freestyle, czyli jest tam więcej diamencików, ale nie wiesz, co ci zrobią. No i zapłaciłam. Generalnie wcześniej umawiałam się na mniej, ostatecznie zrobiłam więcej, więc dopłaciłam właśnie do tych, które zrobiłam sobie dodatkowo. Wyszłyśmy, dostałyśmy instrukcję, żeby przez jakiś tam czas nie pić, nie palić, nie jeść, nie robić generalnie nic, co mogłoby je naruszyć, później nie jeść twardych rzeczy, czyli tak jak standardowo przy aparacie, nie żuć gumy i tak dalej. No i ja do tych zaleceń się stosowałam. Rozjechałyśmy się następnego dnia rano. Iga napisała mi, że już jeden diamencik jej odpadł, po prostu obudziła się bez niego. No ale powiedziała, że jej to nie przeszkadza, że jakby odpadł razem z klejem, więc nie wygląda to źle i nie widzi potrzeby pisania do Ingi o naprawę tego, jakby stwierdziła, że może to jest jej wina, bo piła wodę czy coś tam szybciej niż było to zalecone. Wydaje mi się, że to nie była jej wina, ale ona stwierdziła, że okej. I do tej pory wszystko jej się trzyma, minął ponad miesiąc, więc powinno być wszystko okej. Natomiast co z moimi e, gemami, z nimi nie było tak <laughs> przyjemnie, e, ponieważ e, na początku wszystko się super trzymało, ale po tygodniu, maks dwóch, jedząc frytki z Alą w forum, coś mi się twardego, co, coś twardego znalazło się między moimi zębami. I na początku myślałam, że to jakaś, jakiś kawałek frytki, próbowałam to przegryźć, później to popiłam i stwierdziłam, że dobra, dobrze, że sobie zębów nie połamałam, cokolwiek to było. No i idziemy już na parking i coś tam mówię, a Ala mówi mi, ej, pokaż zęby. I ja myślałam, że mam coś między tymi zębami, więc mówię, że nie, spadaj. A ona mówi, nie, no chyba diamencik ci odpadł. No i rzeczywiście odpadło mi pierwsze pół motylka z dwójki. I odpadło tak naprawdę prawie razem z klejem, została, został kawałek kleju dosłownie, który mi e, chyba ran, e, rano czy jeszcze wieczorem tego samego dnia odpadł, jak myłam zęby. Mm, więc e, połowy motylka się już pozbyłam. Napisałam od razu do Ingi, e, że coś jest nie tak, bo minął tydzień, a to już mi odpadło. Inga napisała, że e, dziwne, nigdy nie miała takiej sytuacji i że mogę wpaść na poprawkę, jeśli odpadło mi to razem z klejem. No i ja jej napisałam, że okej, tylko że nie jestem z Warszawy, więc może być z tym problem. E, I ona powiedziała, zobaczymy, e, co będzie dalej e, i najwyżej przy okazji wpadnij. E, no i minęło parę dni e, i ta sama sytuacja, tym razem jadłam tosty i to chyba jeszcze nawet na vlogu. E, no i jem tosty i nagle coś twardego. I tym razem już skojarzyłam, <laughs> co to jest i od razu poszłam do łazienki, wyplułam te diamenciki. No i tym razem odpadły mi z jedynki, czyli druga połowa motylka, ale bez kleju. W sensie odpadł mi górny diamencik, taki rąb, który miałam, um, i została jakby taka blaszka i klej razem z tym mniejszym dolnym diamencikiem. Minęło parę dni i odpadł mi ten diamencik, chyba również razem z klejem, więc tak naprawdę został mi żółty klej na tym zębie, który zdjęłam sobie nożem i pewnie nie powinnam tego robić, ale strasznie mnie irytował wygląd tego. W momencie, kiedy i tak już mi wszystkie odpadły, to stwierdziłam, że no nie jest to moją winą, a tu ten klej jakby się trzymał, więc podważyłam to nożem i po prostu odpadł. Wczoraj była u mnie dziewczyna w ogóle na dziarze, która mówiła, że jej koleżanka chyba zdrapywała to nożem, więc nie, ja tego nie zdrapywałam, tak jak słyszałam, że niektórzy robią. Ja to po prostu lekko podważyłam i to odpadło. Ja po prostu potrzebowałam coś takiego małego, żeby to podważyć, bo widziałam, że ten klej jakby się um, odpowietrzył, tak jak wiecie, paznokcie czasami żel się też gdzieś tam e, źle go nałoży czy coś i się odpowietrzy i widać, że wygląda inaczej i tak też było z klejem, więc w tym miejscu sobie podważyłam i on sam odpadł, e, zęba sobie nie naruszyłam, chociaż pójdę tak czy siak do dentysty to sprawdzić. Chociaż nie powinno być żadnych problemów, bo tak jak mówię, diamenciki są przyklejane na klej taki jak aparat do zębów, więc jest to w stu procentach bezpieczne i nie powinno się nic dziać, nic tam się nie dzieje ze szkliwem i tak dalej. To jest sprawdzona, bezpieczna metoda. No i tak się <laughs> zakończyła tak naprawdę moja przygoda z diamencikami. Napisałam oczywiście do Ingi. Ona ostatnio do mnie pisała, jak tam się trzymają, bo napisałam jej, że jakby wszystko mi odpadło poza tym klejem. I ona coś tam pisała, bo mówiła, że i tak na klej nie może nałożyć, ale szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nie chce mi się jechać do Warszawy specjalnie, żeby to znowu przyklejać. W sensie nie widzę takiej potrzeby i chyba z tego zrezygnuję zupełnie, <laughs> już sobie odpuszczę. Choć szczerze mówiąc, nie ukrywam, że była to dość droga zabawa, jak na to, że trwało to dwa tygodnie. I Chciałabym w sumie dostać propozycję zwrotu pieniędzy, natomiast nie wiem, jak to wygląda, bo nie wiem, możliwe, że jest to moja wina, choć nie wydaje mi się. Więc podsumowując, czy jestem zadowolona? Średnio, choć wiem, że niektórym się diamenciki trzymają nawet do roku. Czy jest to wina dziewczyny, która mi to robiła? Wydaje mi się, że nie, ale wydaje mi się, że to nie jest również moja wina, że jakby może jest to wina mojego szkliwa, a może jej coś nie wyszło, bo wiem, że ona robi bardzo dużo tego i tak jak sama powiedziała, nigdy nie miała takiej sytuacji, więc też wydaje mi się, że to nie jest do końca jej wina. No natomiast prawdą jest, że nie trzymają mi się już te gemy i no raczej nie będę ich z powrotem zakładać, tym bardziej jeśli mi coś by znowu odpadło, znowu musiała jechać do Warszawy. Wiem, że ten klej, jak odpadnie diamencik, to nie wygląda zbyt ładnie, no więc póki co sobie odpuszczę, ale jeśli chcielibyście sobie pooglądać takie rzeczy, czy może się umówić, no to zostawię Wam linka na dole do dziewczyny, u której ja robiłam, tak jak mówiłam, mojej przyjaciółce się na przykład wszystko trzyma. I to by było na tyle. Wiem, że się pytaliście o cenę tego, o to, co się z tym stało, <laughs> więc tutaj Wam o tym mówię. I mam nadzieję, że film Wam się podobał i życzę Wam miłego dnia. Buziaki! Nie zapomnijcie o subskrypcji, bo ostatnio coś uciekają subskrybenci, a nie dochodzą, więc na dole macie e, <laughs> czerwony przycisk do subskrypcji kanału, e, a ja się z Wami żegnam e, i życzę Wam miłego dnia.